Dzień dobry moi drodzy, ja jestem TeRniZ, dziś bardzo szybka i dobra informacja, ponieważ Kawiaq oraz jego koleżka zostali zatrzymani przez policję. Z tej sytuacji jest nagranie, które wam zaraz pokażę, także na sam start zostawcie łapkę w górę, wbijmy tu jak najwięcej, no i zapraszam wszystkich do oglądania. Pierwsze informacje o zatrzymaniu tych patusów miały miejsce już wczoraj. Między innymi Konopski u siebie na Instagramie wstawił, że dostał informację od służb, że patostreamer Marcin Faryna Kawiaq został zatrzymany przez policję. A dziś dostaliśmy oficjalne potwierdzenie prosto od policji wraz z nagraniem. Jak podaje profil Policji Śląskiej na Facebooku, kryminalni z Komendy Wojewódzkiej w Katowicach w wyniku intensywnej pracy operacyjnej zatrzymali dwóch osiemnastolatków, którzy siedemnastego listopada bieżącego roku na terenie Bytomia i Gliwic dopuścili się przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu. Nastolatkowie trafili do policyjnego aresztu. Dzisiaj zostaną doprowadzeni do prokuratury okręgowej w Katowicach, gdzie usłyszą zarzuty. O tym, jakie to będą zarzuty, zdecyduje prokurator.
Policja, policja, stój! Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi!
Po internecie jeszcze latają takie zdjęcia z ich zatrzymania. Po prawej Kawiaq, po lewej jego koleżka. O sytuacji również poinformował wiceminister sprawiedliwości, czyli Piotr Cieplucha, którego kilka dni wcześniej Kawiaq zwyzywał oraz jego rodzinę.
Jakieś piszą, że co, że ja będę w więzieniu, że wiceminister sprawiedliwości. Ci dupę, k***a, córkę ci rucham, k***a, Malediwy, chuj ci w dupę, sram ci k***a, na rodzinę. Pozdrawiam serdecznie ze słonecznej Malediwy.
Strona T V P Info podaje, jak informowała wcześniej prokuratura, postępowanie w tej sprawie jest prowadzone pod kątem między innymi nieudzielenia pomocy jednej z pokrzywdzonych i spowodowania obrażeń u ciała drugiej. W ubiegły weekend zatrzymali ich na Śląsku, niedługo po tym jak przekroczyli granicę, poinformował rano starszy aspirant Olaf Burkiewicz z zespołu prasowego Śląskiej Policji. Natomiast jeśli chodzi o dziewczyny, które brały udział w tych streamach, to ustalono, że obie pokrzywdzone są pełnoletnie. A przypominam, że na początku Kawiaq i ten jego koleżka mówili, że ta pierwsza dziewczyna z pierwszego streama miała mieć czternaście lat. Nagrania zostały zabezpieczone, a personalia osób uczestniczących w transmisji zostały ustalone. Moi drodzy, to tyle ode mnie. Miejmy nadzieję, że będzie więcej takich pozytywnych newsów. I co? To tyle. Do następnego filmu. Cześć!